Jakie sceny są dla ciebie w ogóle trudne do odtworzenia?
Najtrudniejsze chyba powiedziałabym, że są to sceny emocjonalne. Nawet czasami te bez tekstu. Wymagają ogromnego skupienia, wymagają różnych takich technik, które nie są do końca zdrowe. Ostatnio też właśnie o tym rozmawiałam, że zawód aktora jest bardzo niezdrowy, bo my korzystamy z różnych swoich sytuacji życiowych, z różnych takich chwil, które mamy w pamięci i ja na przykład mam taką metodę, że po prostu to mi pomaga w wydobyciu różnych emocji. I czasami, pamiętajmy, że czasami jest po parę, paręnaście dubli, więc jak jest taka scena na przykład płaczu, to jest ona bardzo, bardzo wymagająca i jest ona wyczerpująca emocjonalnie po prostu.
Ale widzowie często myślą, że najtrudniejsze są sceny erotyczne dla aktorek, aktorów.
To już chyba jest kwestia indywidualna, wiesz? Bo jedni mają większy problem z popłakaniem się, inni większy problem z rozebraniem się, a jeszcze inni na przykład nienawidzą się śmiać, więc ja zawód aktora uwielbiam. Uwielbiam siebie sprawdzać też w różnych nowych sytuacjach, w nowych rolach, więc ja zawsze to biorę jako teraz coś nowego. W takim razie dobra, próbujemy w tą stronę. Jak nie w tą, to w drugą. I może coś fajnego wyjdzie, więc chyba takie emocjonalne, kończąc ten temat, emocjonalne, smutne sceny są bardzo często trudne.